Witamy w programie Razem w przyszłość. Związek Gmin Zagłębia Miedziowego wprowadził istotne zmiany do własnej koncepcji systemu gospodarowania odpadami komunalnymi. Ze względu na wysokie koszty wycofano się z pomysłu segregacji odpadów biodegradowalnych. Ograniczono także beneficjentów systemu gospodarowania odpadami. Pod szyldem ZGZM-u będą nim objęte tylko gospodarstwa domowe. W przypadku tzw. nieruchomości niezamieszkałych, a więc np. szkół, cmentarzy czy przedsiębiorstw prywatnych, za wywóz nieczystości będą nadal odpowiedzialni ich właściciele. Okazuje się, że rząd, przerzucając całą odpowiedzialność w kwestii gospodarowania odpadami na samorządy, nie przeznaczył na to ani złotówki. Dlatego tak ważne są koszty przedsięwzięcia. Trzeba liczyć każdy grosz, bo im więcej system będzie kosztował, tym wyższą opłatą śmieciową zostaną obciążeni mieszkańcy, a tego zrzeszone w ZGZM-ie gminy chcą uniknąć. Zapraszamy. Samorządowcy od początku roku, a więc od kiedy nowe prawo śmieciowe weszło w życie, mają ciężki orzech do zgryzienia. Z jednej strony jest to kwestia finansów, bowiem wszelkie koszty stworzenia, wdrożenia, jak i potem funkcjonowania nowego systemu gospodarki śmieciowej poniosą jednostki samorządu terytorialnego. Po drugie, ustawodawca napisał i przyjął nowe prawo, nie dając gminom żadnych wytycznych co do jego realizacji.
Rząd wymyślił ustawę, a jak zwykle praca spada na samorządy. W ślad za ustawą śmieciową nie idą pieniądze i my sami sobie musimy radzić. Poza tym nie było pokazane, w jaki sposób organizować tą gospodarkę śmieciową, jak ją rozliczać, jak traktować bogatszych, biedniejszych, ale równocześnie przedsiębiorców. I my musimy sami to wymyśleć. Robimy to, ale kwestia jest finansowa. Chcielibyśmy, żeby nasi mieszkańcy nie byli pokrzywdzeni.
To 8 gmin zrzeszonych w związku zadecydowało, że ZGZM zajmie się gospodarką śmieciową na ich terenie. Od tamtej pory pracownicy Związku Gmin nieustannie pracują nad koncepcją, która będzie najskuteczniejsza i którą w najprostszy i najtańszy sposób będzie można wdrożyć. Początkowo system oparty był na idealnej wręcz skandynawskiej koncepcji gospodarki śmieciowej. Bardzo istotnym elementem była selekcja bioodpadów. Jednak okazała się ona po szeregu analiz i ekspertyz zbyt droga jak na polskie realia. Mieszkańcy bowiem musieliby zostać wyposażeni w specjalne worki, które następnie trzeba by było wyrzucać do odpowiednich kontenerów. Potem osobno je transportować i wreszcie musiałyby one trafiać do biogazowni, w której produkowano by z nich energię cieplną i elektryczną. I dopiero wtedy miałoby to sens. W tej chwili Związku Gmin po prostu na to nie stać.
Chcieliśmy od samego początku zbierać no to przysłowiowe resztki jedzenia, prawda, więc te odpady biodegradowalne, ale koszt tej zbiórki kosztowałby nas 2 miliony złotych, a wszystkich pieniędzy z opłaty od mieszkańców, wszystkich pieniędzy spłynie 3 miliony złotych, a więc po prostu nie było szansy, żeby zbudować budżet, który by zbilansował te pozycje i kosztowe, i dochodowe.
Kolejną zmianą jest wykluczenie z systemu tzw. nieruchomości niezamieszkałych. Mowa tu o placówkach podległych gminom, jak szkoły czy cmentarze komunalne, ale także o prywatnych firmach, które na własną rękę będą musiały znaleźć przedsiębiorstwa, które będą zabierać od nich śmieci. Wspólne rozwiązania bowiem okazałyby się również zbyt drogie.
Koszt za pojemnik o pojemności 7 m3 wynosi około 1000 zł w przypadku śmieci segregowanych. Jeżeli były to odpady zmieszane, ta opłata dochodziłaby do 2000. I nie ukrywam, że ta opłata uderzyłaby również nas jako urząd gminy, bo dotujemy szkoły, gdzie tego typu jest to placówka niezamieszkała, produkująca śmieci, biblioteki, ośrodki kultury. No i nie ukrywam również cmentarze, które są często w naszej administracji. I w tym momencie trudno wymagać, żeby mieszkańcy korzystający z cmentarza segregowali plastiki osobno i tak dalej. Jestem przekonany, że tamtej segregacji by nie było. No i wtedy ten koszt obsługi naprawdę byłby duży. W tym wypadku jako gmina mogę przystąpić, mogę znaleźć odbiorcę mniejszego, bo została nisza na rynku dla tych małych przedsiębiorstw, które mogą obsługiwać właśnie te tereny niezamieszkałe. Jestem przekonany, że będzie możliwość wynegocjowania znacznie korzystniejszych cen, gdzie będą starali się być konkurencyjni.
Są plusy takiego obrotu sprawy, gdyby bowiem wszystkie nieruchomości objęte zostały wspólnym systemem gospodarowania odpadami, okazałoby się, że na terenie tychże 8 gmin działa tylko jedna firma, która odbiera śmieci, czyli doprowadziłoby to do monopolu w tej gałęzi lokalnego biznesu.
Stworzono kiedyś gospodarkę rynkową. Stworzono ją w tym celu, żeby była konkurencyjność podmiotów. W tym wypadku, jeżeli związek zorganizuje przetarg, jeżeli będzie jeden odbiorca, pozostaje prawie że monopolistą. No przykre, ale tak jest, bo jeżeli nie zostawilibyśmy tej luki dla tych małych, to okazałoby się, że albo by pracowali jako podwykonawcy u tego dużego przedsiębiorcy, a w tym przypadku zostawiamy im szansę. Oni mogą stanąć do przetargów. Ja, robiąc przetarg w gminie, znowu stwarzam szansę dla pozostałych przedsiębiorców.
Oglądają Państwo program Razem w przyszłość, w którym za chwilę powiemy jeszcze o bardzo istotnej dla mieszkańców wysokości opłaty śmieciowej, na jaką zdecydowali się członkowie ZGZM podczas ostatniego zgromadzenia. Zostańcie więc Państwo z nami. Oprócz dwóch zmian, a więc wykluczenia bioodpadów i nieruchomości niezamieszkałych, w systemie gospodarowania odpadami więcej się nie zmieni. Po wielu miesiącach pracy można już mówić o szczegółach.
Każdy już w swoim mieszkaniu musi myśleć o segregacji odpadów. Na terenie całego związku będą 502 punkty, gdzie ludzie te segregowane odpady będą z domu wynosić. My mówiliśmy To tak w cudzysłowie, że to będą takie tak zwane gniazda recyklingu. Teraz na podstawie ustawy nazywamy to osiedlowymi punktami selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Taka jest jakby nazwa ustawowa, a my musimy w uchwałach posługiwać się nazwami z ustawy. No i zabiegamy w tej chwili w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska o pieniądze na zbudowanie centralnego punktu selektywnej zbiórki, gdzie będą trafiać odpady typu meble, stare lodówki, pralki, te, które no, każdy mieszkaniec pozbywa się, ale rzadko, nie codziennie jak butelki szklanej, plastikowej czy papieru.
Ustalono także wysokość i metodę naliczania opłaty śmieciowej. Wyniesie ona 29 zł miesięcznie od każdego gospodarstwa domowego w przypadku, gdy mieszkańcy zadeklarują w specjalnym formularzu do 15 stycznia 2013 roku, że śmieci segregują. Ci, którzy będą chcieli pójść na skróty i którzy nie będą praktykować w domach selektywnej zbiórki odpadów, zapłacą 58 zł miesięcznie. Są jeszcze i w tej materii kwestie, które ZGZM będzie się starał uściślić, tak aby żaden z mieszkańców nie czuł się przez system w żaden sposób pokrzywdzony.
Na pewno bierzemy pod uwagę te gospodarstwa, gdzie jest jedna osoba. Na ten temat rozmawiamy, bo wiemy, że stawka dla wszystkich to dla niektórych będzie krzywdząca, ale temat będzie jeszcze dalej trwał, będziemy rozmawiać na ten temat, będziemy rozgrywać tą sytuację i te problemy rozpatrywać, czy to jest dobrze w terenie zrobione i dobrze wyliczone.
Wiadomo, że według nowych stawek płacić będziemy od lipca 2013 roku. ZGZM ma też przygotowany kalendarz dalszych działań. Na początku roku związek ogłosi przetarg, w którym wyłoniona zostanie firma odbierająca odpady od mieszkańców. W dzisiejszym wydaniu programu Razem w przyszłość to już wszystko. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.